Potrzebujemy transportować to życie Boże do naszego życia. Potrzebujemy transportu Bożej, Bożej ekspresji i pamiętajcie, mówię tu tylko i wyłącznie teraz o duchu. Nie mówię nic o formie, nie mówię nic o ciele. Mówię czysto o duchu w tej chwili. O naszym wewnętrznym człowieku. Słuchajcie, co się dzieje. Potrzebujemy codziennie się napełniać. Chciałbym powiedzieć coś do tych, którzy powiedzą, ale Boży Duch zamieszkał już we mnie, więc ja już nie mogę się więcej napełnić, bo On już napełnił mnie całkowicie. Tak? To skąd jest werset w Biblii, który mówi, nie upijajcie się winem, bo wtedy jest rozwiązłość i tak dalej, ale codziennie napełniajcie się Duchem Świętym. Codziennie, stale napełniajcie się Duchem Świętym. Więc nie możesz wyjść z założenia, jeżeli ktoś z was zderzył się z doktryną pełnia we mnie, to musisz usunąć ten werset. Musisz usunąć ten werset, bo on mówi, ale napełniajcie się ciągle Duchem Świętym. Nie mówimy tutaj o chrzcie w Duchu Świętym, bo on, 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 on jest raz w twoim życiu. Ale mówimy o ciągłym odżywianiu się i napełnianiu się i kolejny raz, i kolejny raz, i kolejny raz, i kolejny raz Duchem Świętym. Przecież to sam Jezus powiedział, napełniajcie się. Sam Jezus powiedział, przyjdźcie do mnie i, nie, i, i przychodźcie, przychodź, przychodź, przychodź. I teraz uwaga, to jest przeciągły proces. To nie jest tak, że raz zaaplikowałeś i cacy. Potrzebujemy codziennie nowego, świeżego pokarmu. Codziennie świeżego, nowego dotyku nieba w moim i w twoim życiu. Ale widzisz, jeżeli my chcemy, żeby w toaletach leciała woda, ta woda musi w jakiś sposób być dostarczona do tego obiektu. Potrzeba jakiegoś kanału przerzutowego. Kiedy widzimy tutaj, że jest jasno, bo świeci jakaś lampka, to ta lampka nie świeci sama z siebie, ich nie widać, ale są tam takie kabelki, które doprowadzają energię, które doprowadzają prąd i te światełko może zabłysnąć, ta żaróweczka może zaświecić, dlatego że został dostarczony prąd do tej żarówki. Potrzebujemy przepływu tego, co od Pana zaplanowane dla nas, do nas. Potrzeba tej inicjacji i tego przepływu, tego, używam słów ile mogę, przeszczepu, tej, tego przepływu. Teraz, co jest tym kanałem przerzutowym Bożego działania do mojego i twojego życia? Zajdźmy do Ewangelii Świętego Marka jedenaście, siedemnaście.
Powiedział do nich. Kto powiedział do nich? Kto wie? Śmiało. Jezus. Powiedział do nich. Pismo mówi. No to mamy już taką podbitkę, że Jezus mówi i Pismo mówi. Moja świątynia ma być domem modlitwy dla wszystkich narodów. Moja świątynia ma być domem modlitwy dla wszystkich narodów. Chcę powiedzieć tutaj o dwojakim odniesieniu do świątyni. O świątyni przede wszystkim w kontekście ciebie, jako świątyni Ducha Świętego, że potrzebujesz być człowiekiem modlitwy. Potrzebujesz być człowiekiem modlitwy. Nie potrzebujesz być przede wszystkim człowiekiem, który słucha tylko treści. Potrzebujesz być człowiekiem modlitwy. Ale też kiedy jesteśmy Kościołem, kiedy jesteśmy zgromadzeniem świętych, kiedy jesteśmy eklezją, kiedy jesteśmy Kościołem lokalnym, kiedy się zgromadzamy, potrzebujemy, aby przede wszystkim też towarzyszył nam aspekt modlitwy, bo modlitwa slash i uwielbienie jest kanałem przerzutowym Bożego życia do mnie i do ciebie. Dlaczego tak jest, że kiedy się modlimy, czujemy się lepiej? Dlaczego tak jest, że kiedy spędzamy czas z Panem? Ale czym jest to spędzanie czasu z Panem? Tak naprawdę poświęcasz się modlitwie, poświęcasz się uwielbieniu. Dlatego co się wtedy dzieje? Izajasza czterdzieści trzy jeden. Wzbijasz się w górę jak orły, nabierasz sił, biegniesz, a nie mdlejesz, idziesz, a nie ustajesz. Dlaczego? Bo dost- następuje tranzyt, następuje przepływ Bożego dotyku do twojego życia. Następuje ten... I ty jednym takim zastrzykiem jesteś jak po dawce adrenaliny. I teraz wielu z nas żyje trybem rozpamiętywania zastrzyków Bożych do naszego życia. O bracie, w dziewięćdziesiątym pierwszym jak przyjechał David Wilkerson. Przepraszam, David Wilkerson jest od kilkudziesięciu lat u Pana. O, jak był u nas Derek Prince. To przypomnę ci kiedy. To było dziewięćdziesiąty szósty. To było dawno czasu. O, bracie, kiedyś był kaznodzieja z Argentyny u nas. O człowieku, w Marriotcie jeszcze kiedyś. Ja znam tę historię. W Marriotcie kiedyś. Wtedy doświadczyłem Pana. Stary, i co przez ostatnie piętnaście lat? Jeżeli Bóg mówi już w Starym Testamencie i zapowiada nam, że codzienne jest nowe, a w Nowym słyszymy o rozerwanej zasłonie i nielimitowanym dostępie, to chcę ci powiedzieć, mało tego, że codziennie, o każdej porze dnia masz nowe. Na ile podchodzisz pod źródło, na tyle masz nowe. Tylko potrzebujesz kanału przerzutowego. Wiecie, jeżeli wybudowałeś dom na obrzeżach miasta, nie ma słupów, nie ma niczego, ty pojedziesz do elektrowni, podjedziesz, wiesz, elektrownia na Warszawę cała i ty przyjdziesz, zadzwonisz domofonem i powiesz, przepraszam, ja po prąd przyjechałem.
Mam wiaderko. Mówi, ty, ale my w wiaderka nie pakujemy. No ale wie pan, ja mam tam dom i ja dzisiaj chciałem kawę zaparzyć w nowym ekspresie, w nowym domu. Potrzebuję prądu. Dacie trochę? Ty, no damy ile trzeba, chłopie, wiesz, jakie tu my mamy źródło? Ale nie dostarczymy ci tego wiadrem. Nie zapakujemy ci tego do bagażnika. Potrzeba kanału przerzutowego. Musimy, chłopie, kable pociągnąć do ciebie do domu. Popodłączać to wszystko, instalację całą zrobić. To nie jest tak, że ty przychodzisz do elektrowni i mówisz, ja, ja bym chciał. Wielu chce, tylko nie wie, jak to przyjąć. Jednym z problemów, który towarzyszy dzisiejszym wierzącym, jest to, że chcą, wiedzą, gdzie jest, ale nie wiedzą, jak przyjąć. Wiedzą, że potrzebują, potrzebują, chcą, wiedzą, że mogą, a mają problem, żeby przyjąć, bo nie wiedzą, jak przyjmować, bo przyjmować też trzeba umieć. Kiedyś byłem na pewnym spotkaniu, po spotkaniu czułem, żeby jedną dziewczynę ubłogosławić finansowo, ale akurat było to tak, że używałem jakiegoś przykładu. Raz tak się zdarzyło, że chciałem użyć przykładu z pieniądzem podczas spotkania. I użyłem, wyciągnąłem sto złotych i wziąłem jedną dziewczynę do ilustracji przykładu. I chciałem jej, i przekazałem jej te sto złotych. I mój plan był, że to jest dla niej. Ja już nie chcę od niej odbierać tego sto złotych. To jest dla niej. A ona z tym sto złotych siedziała przez resztę kazania, jakby to węgle żarzące były. Nie wiedziała, co z tym zrobić. I kiedy się tylko spotkanie skończyło, ja powiedziałem amen, ona przybiegła do mnie, tak jakby to było z jakimś wirusem. Dotykała to tak i mówi, no to ja przyszłam oddać. Ja mówię, ale ty nie musisz mi oddawać. To dla ciebie. A nie, w życiu! A wiem, że ta dziewczyna, bo akurat ją znałem, modliła się o zaopatrzenie finansowe. Modliła się o zaopatrzenie finansowe, bo sam się z nią o to modliłem. I stoi poparzona z tym sto złotych i chce mi oddawać. Ja mówię, to nie jest dla mnie, to jest dla ciebie, to już jest twoje. Weź to. Ale ja nie mogę. Ja mówię, ale dlaczego ty nie możesz? Ja nie mogę tego przyjąć. Ja mówię, możesz, nikt ci nie zabrania. Mówię, to jest twoje i weź to. Jak ona widziała, że ja tego od niej nie odbiorę, zobaczyła, że stoi koszyk do ofiary w kościele, więc z tym żarzącym węglem pobiegła i wrzuciła. Przyszedłem do niej i mówię, wiesz co, powiem ci wprost. Nie ma szans, żeby Bóg ci mógł pomóc finansowo. Ty nie jesteś w stanie przyjąć. Ktokolwiek jej dał pieniądze, ona to oddawała. Więc mówię sobie, co za z- z dziwna sytuacja. Modli się o finanse, finanse napływają, ona to oddaje. Więc widzicie, jest problem, żeby przyjąć.
I tak samo jest w duchu, mamy jakieś nabudowane warownie, ale i też brak świadomości i nauczania, jak przyjmować. Trochę jesteśmy czasami jak ci nowobudowniczy domu, którzy stoją pod elektrownią i mówią, ja wiaderko mam, proszę zapakować. No wiaderko nie pakują prądu, już mówiłem. I tak samo musisz zrozumieć, że kanałem przerzutowym, tymi kablami, które doprowadzają prąd z elektrowni do domu, w twoim życiu to, co przepływa spod tronu do ciebie, jest modlitwa i uwielbienie. Modlitwa i uwielbienie. Dlaczego Bóg zaplanował, dlaczego Jezus powiedział i dlaczego nawet oparł się o Pismo i powiedział, mój dom ma być domem modlitwy dla wszystkich narodów. Wow! Czyli Bóg wyznacza tu model, który tyczy się całej ludzkości, wszystkich narodów. Dlaczego? Bo bez modlitwy nie ma kanału przerzutowego, bez kanału przerzutowego nie ma życia. No i to jest model, to jest duża tajemnica. Ten werset to model przerzutu tego, co dostępne dla ludzkości. Czym, czym tak naprawdę jest modlitwa? Modlitwa jest, jest narzędziem. Modlitwa nie jest celem. Modlitwa jest narzędziem. Ludzie, którzy robią z modlitwy cel ostateczny, nigdy nie osiągną tego, co miało nadejść poprzez modlitwę. Ludzie, którzy przychodzą na uwielbienie i myślą, że finalnym punktem, do którego zmierzamy, jest wielbienie, to ci powiem, że wielbienie jest oddawaniem chwały czci, tak, ale jest to też kanałem, który sprowadza Boże działanie, bo Biblia mówi, że Bóg mieszka w chwale swego ludu. Bóg szuka prawdziwych też czcicieli, którzy oddają Mu cześć w duchu i w prawdzie, więc kiedy, dlaczego tak jest, że kiedy uwielbiamy, czujemy, że atmosfera zmienia się? No atmosfera się zmienia, bo Duch Pana tutaj jest, tak śpiewamy w piosence. No dobrze, ale to połączmy te dwie historie. Duch Pana z nami tutaj jest, więc to zmienia atmosferę. A dlaczego atmosfera się często nie zmienia, a fajnie by było w tramwaju? Nie mówimy o tym, czy głosisz w tramwaju, mówimy o tym, czy się zmienia atmosfera w tramwaju. Że nagle obłok sieka w tramwaj, kierowca do góry wentylem, a ludzie na twarz i pokutują. Nie, a dlaczego się dzieje, że padamy na twarz czasami tu lub gdzieś na innych spotkaniach lub w innych kościołach, jak przychodzi moment chwały? Dlaczego? Bo się coś dzieje. No jak to jest, że czasami, kiedy się modlimy w naszym pokoju, nic się nie dzieje, a czasami jak się modlimy, to leżymy, jakbyśmy pod prądem leżeli i Boża chwała nas miażdży na dywanie. Dlaczego? Dlatego, że nastąpiło przerzucenie tego Bożego działania do ciebie. I to nie jest dlatego, że Bóg w końcu mówi, dobra, już czwarty dzień prosi, to mu dam. Tylko dlatego, że w końcu ten kanał przerzutowy znalazł udrożnienie i mogło to przejść do ciebie i do mnie. Ale teraz uwaga, to co jest bardzo ważnym elementem W tym procesie, więc co się dzieje? Mamy tutaj wierzącego człowieka, nowonarodzonego, nowonarodzonego, to jest ważne, który ma głowę pełną informacji, że całe niebo jest w nim, tylko że całe jego życie zwiastuje, że jest wyschniętym kaktusem. Kaktus wyschnięty, który ma coś tam w sobie, jak to go trochę rozkroisz, ale na dole, na zewnątrz to mało tego, że suchy, to jeszcze kuje. I dzisiaj mamy wiele kaktusów. Więc dlaczego? Bo mamy informację, ale nie ma zastosowania. Dlaczego? Bo musimy zrozumieć, że to, co On nam dał, dostęp do czego nam dał, uwaga, jest dla nas dostępne, ale my potrzebujemy w to wejść. Jak? List do Hebrajczyków cztery szesnaście. Przystąpmy tedy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. Chcę ci powiedzieć, stosowna pora to od poniedziałku do poniedziałku. Dzisiejszy świat jest tak popaprany, że to jest ta pora. Biblia też mówi, przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się w dniu złym. To na kalendarzu możesz zaznaczyć trzysta sześćdziesiąt pięć dni, że to są dnie złe. A w przestępnym zaznacz trzysta sześćdziesiąt sześć. Wszystkie dni są złe. Stosowna pora na to jest teraz. I jak za trzy godziny będziesz siedział, to możesz powiedzieć teraz. Jak będziesz kładł się spać, to powiesz teraz. Teraz jest ta pora, aby przystąpić w odwadze do tronu łaski. Teraz więc uwaga, wracamy do ilustracji. Kiedy jest to napisane? Przed zesłaniem Ducha Świętego czy po zesłaniu Ducha Świętego? Po! To jest pisane do Kościoła, do Hebrajczyków. To jest po. Więc teraz co się dzieje? Stoją wierzący i czytają list, który do nich dotarł, do zboru. Otwierają i jeden czyta i mówi tak: przystąpcie z odwagą do tronu łaski, aby otrzymać, doświadczyć miłosierdzia i ratunku o stosownej porze. A zaraz to ja myślałem, że to już. Nie, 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 no właśnie o to chodzi, że dlatego, że myślałeś i czekasz, jest awaria. Musisz przystąpić odważnie z ufnością do tronu łaski. Żebyście dobrze mnie zrozumieli. Nic nie mówię w kontekście zbawienia i w kontekście złamanej lub niezłamanej relacji między nami a Ojcem. Ten temat jest załatwiony. Jesteśmy zaakceptowani. Nic się nie zmienia. Tu chodzi o funkcjonowanie na co dzień. Ja z moją żoną jesteśmy po ślubie.
Ale nie codziennie mamy ze sobą relacje. I nie codziennie ja cieszę się nią, a ona mną. Dlaczego? Bo niekiedy jestem w Pradze, w Czechach, niekiedy jestem w Estonii bez niej. Teraz na przykład nie mogę się pocieszyć przytulankiem z żoną. Wiesz dlaczego? Bo głoszę. A powiesz, ale po co te tam przytulanie? Jesteście w związku małżeńskim, wszystko już zapadło. Tak, ale jest głębia tej relacji. W przymierzu jestem z nią cały czas. Ale tej radości, doświadczania jej, mogę doświadczać tego codziennie, głębiej, głębiej, dalej i dalej, mocniej, mocniej, intensywniej, intensywniej, intymniej i intymniej. Bo jest więcej. Ja jej nie poznałem do końca i raczej nigdy nie poznam. Wiesz dlaczego? Bo jest stworzona na obraz i podobieństwo Boże. Będę ją poznawał, bo nie jest aż tak skomplikowana jak Bóg, nie jest aż tak głęboka jak Bóg i ja też, ale też jej do końca nie poznam, bo każdy z nas jest inny. Będę mógł ją poznawać więcej i więcej, rozumieć ją więcej i więcej, ale raczej pełni nie osiągnę. A z Bogiem to już w ogóle, więc studnia bez dna. Więc teraz ktoś powie, ale Jakub, jakie tam przytulaski z żoną? Masz już obrączkę, jesteś w przymierzu, o czym ty mówisz? No właśnie o tym samym mówię między nami a Bogiem. Jesteśmy w przymierzu, jesteśmy zaakceptowani. To nie jest, że przymierze trzeba odnowić, to nie jest, że wyskoczyliśmy poza przymierze, a do niego trzeba wrócić. Nie. Chodzi mi o to, że w przymierzu to wszystko, co jest dla nas dostępne, po to trzeba się ruszyć. Nie mówię o zasługiwaniu. Mówię o to, że przystąpić w odwadze przed tron łaski. Łaski to znaczy, że tam są darmowe rzeczy. Nie muszę ich kupić, nie muszę na nie zasłużyć, ale muszę do nich przystąpić. Pamiętacie przypowieść Jezusa, że król zastawił stół, zaprosił swoich ludzi na imprezę, nikt nie przyszedł. Stół był zastawiony, impreza gotowa i król powiedział, poślij ich, już pora. Ale co? Jeden krówki pasł, drugi sprzedawał coś, trzeci dom kończył. I król mówi, nikt nie przyszedł? To poślij po innych. Zobacz, co się dzieje. Jedzenie stygnie, nikogo przy stole nie ma. Drzwi są otwarte, zaproszenia wysłane, wszystko gotowe, a przy stole nikt nie siedzi. O tym tu mówię. I tak samo jest w Bożym Królestwie. Zasłona rozdarta, stół zastawiony, obfitość i bogactwo przed nami. Mówię tu wszystko w kontekście dziś ducha tylko i wyłącznie. Jak to jest, że wyglądamy jak kaktusy czasami? Bo nie przystąpiliśmy do tronu łaski. Wzięliśmy, weszliśmy w przymierze, ale nie czerpiemy pełni z tego, co jest dla mnie i dla ciebie dostępne.
I teraz w innym tłumaczeniu ten werset brzmi tak, w Słowie Życia. Dlatego, i teraz jest hit, dlatego z otwartym sercem biegnijmy pod tron tego, który obdarza ludzi łaską, a doświadczymy tam Bożej miłości i znajdziemy pomoc w naszych trudnościach. Masz jeszcze jakieś wątpliwości, czy to dla ciebie na dziś? Doświadczasz trudności? Bo ja tak. Potrzebujesz miłości? Bo ja bardzo. Więc co jest powiedziane? Biegnij z otwartym sercem pod tron.
Cześć! Cieszę się, że tutaj jesteś. Wierzę, że to przesłanie przyniosło nowe rzeczy do Twojego życia. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, dzięki czemu zawsze będziesz miał dostęp do najnowszych nauczań, a także będziesz widział zapowiedzi przyszłych wydarzeń służby Nations on Fire. Natomiast gdyby zrodziło się w Twoim sercu pragnienie bycia partnerem służby Nations on Fire i gdybyś chciał wspierać nas w modlitwie bądź finansowo, to pod tym filmem w opisie jest link, który odniesie Cię do naszych social mediów, w których będziesz mógł dowiedzieć się więcej o tym, co Bóg wkłada w nasze serca, a także o planach na przyszłość. Do zobaczenia, trzymaj się.